Cześć, siemanko moi drodzy, z tej strony Radyjko, witajcie na moim kanale. dwa tysiące dwudziesty był naprawdę niesamowitym czasem, ponieważ na koniec wakacji założyłem ten kanał i wspólnie z wami przekroczyliśmy barierę pięciu tysięcy subskrybentów jeszcze w grudniu. Dlatego teraz, wkraczając w nowy rok, chciałbym wam podać kilka informacji organizacyjnych i przygotować was na to, co będzie się działo przez najbliższe miesiące. Przede wszystkim oprócz filmów, które tym razem będą dodawane regularnie, pojawią się na tym kanale również transmisje live i będzie to na pewno jeden film w tygodniu, absolutnie zawsze, każdego tygodnia będzie to środa, godzina siedemnasta. Do tego dojdą również dwie transmisje, jedna to będzie piątek, to będzie taki chillowy piątek, gdzie będę grał w gry, w które ja chcę pograć, będziecie oczywiście mogli wpaść, pogadać również o sprzęcie. Będzie to piątek, godzina dwudziesta pierwsza, będzie to luźna transmisja, podczas której to ja będę grał w gry, w które tak na dobrą sprawę chcę grać, którymi chcę się z wami podzielić i liczę, że wpadniecie również się po prostu przywitać, pogadać ze mną. Również pytania sprzętowe są jak zawsze mile widziane. Do tego od lutego w każdą niedzielę o godzinie dwunastej będzie transmisja live zabawowo-turniejowa. Będą to konkursy, zabawy, gry z widzami i oczywiście z nagrodami. W każdą niedzielę ktoś z Was będzie miał szansę wygrać zestaw nagród. O jakich zestawach mówimy, dowiecie się na koniec stycznia, a już teraz mogę powiedzieć, moi drodzy, że nie będą to klasyczne turnieje jeden na jeden w C S A, w LoLa, w Fortnite'a, nie. Totalnie będziemy grali we wszystko tak na dobrą sprawę. Będziemy sobie grali w kalambury, będziemy grali w Pummel Party, będziemy grali na przykład w Business Toura, jeżeli będziecie mieli na to ochotę. I za każdym razem to Wy na moim Discordzie decydujecie, w co gramy w danym tygodniu, a przygotowaniem nagród zajmę się już ja. I tak jak powiedziałem na samym początku, będzie to przynajmniej jeden film w tygodniu, w każdą środę o godzinie siedemnastej i za każdym razem postaram się zrobić również premierę, żebyśmy mogli wspólnie przemyśleć to, co się w tym filmie wydarzyło, co zrobiłem, co można zrobić więcej na następny raz i przede wszystkim, żebyście Wy mogli wrzucić swoje propozycje, które ja skrzętnie później zapisuję i staram się każdą z nich zrealizować. Ale nie martwcie się, jeden film w tygodniu to jest takie niezbędne minimum, bym powiedział. Już teraz mogę Wam powiedzieć, że w styczniu będą te filmy zdecydowanie częściej. I mam zamiar realizować tutaj naprawdę swoje ciekawe, niesamowite projekty, takie jak na przykład zbudowany komputer w mikrofalówce. Ten film jest na Morele T V, jeżeli go nie widzieliście, to serdecznie Was zapraszam, bo to był naprawdę ciekawy build, który zrobiłem. Do tego dojdą recenzje sprzętów, testy, wszelkiego rodzaju peryferiów, zestawienia najlepszych, najbardziej opłacalnych, gorące premiery, czy też filmy takie bardziej życiowe, jak te, które przygotowuję dla Was na przykład w tym momencie, bo tak, tam na komputerze już mam pliki, tylko muszę to zmontować do filmu dotyczącego kwestii, na co zwrócić uwagę, kupując krzesło gamingowe i w których momentach gamingowe jest lepsze od biurowego i co tak na dobrą sprawę oznacza, że krzesło jest gamingowym, bo chyba nie tylko zmiana jego koloru, nie?
Do tego również koniec stycznia będzie czasem, kiedy po raz kolejny przeprowadzę Was po mojej przestrzeni do nagrań. Zapoznacie się z peryferiami, których używam, z komputerem, z którego korzystam, jak i całą moją przestrzenią roboczą, czy też sprzętem, na którym nagrywam. A jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek pytania, to na następnym live'ie po tym filmie będziecie mogli bez problemu je zadać, a ja wezmę kamerę ze sobą, być może zrobimy tego live'a wtedy z telefonu i przejdę się po moim studiu, pokazując Wam, jak to wygląda tak na dobrą sprawę na co dzień. Oprócz tego oczywiście kontynuuję moją współpracę z kanałem MoreleTV, więc możecie tam wpaść, zostawić subskrypcję i sprawdzić moje najnowsze filmy. I serio, projekty, które z nimi teraz robię, są tak totalnie szalone, że sam bym się chyba nie odważył tego robić. Tak więc, moi drodzy, dzięki, że obejrzeliście do końca to wideo z aktualizacją, niech Wam przypomina. Środa, siedemnasta, materiał filmowy zawsze. Piątek, godzina dwudziesta pierwsza, chillowy strumyk u Radyjka. Gadamy o technologii, gadamy o grach, bawimy się wspólnie i staramy się przechodzić kolejne tytuły. I niedziela, każda niedziela od lutego, godzina dwunasta, będą tutaj streamy konkursowo-turniejowe. I tak na dobrą sprawę każdy będzie mógł wziąć udział i powalczyć o naprawdę niesamowite zestawy nagród. Tak, mówię zestawy z pełną premedytacją. O szczegółach dowiecie się już niedługo. A tym samym życzę Wam naprawdę niesamowitego roku. Zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, a jeżeli już subskrybujecie, no to koniecznie włączcie powiadomienia, żeby nie przegapić ani transmisji, ani filmów, ani żadnego niesamowitego wydarzenia. Na dzisiaj ode mnie to tyle. Do zobaczenia i cześć!